Moi drodzy, jak słyszeliśmy w Ewangelii, Pan Jezus jest w drodze. Bardzo dużo czasu zajmuje Mu głoszenie Ewangelii, mówienie o tym, jaki Pan Bóg jest dobry, nauczanie ludzi o miłości Boga do każdego człowieka, przebywanie z uczniami, przyjmowanie tych, którzy potrzebują pomocy. Jest tak bardzo zabiegany i ciągle zajęty. I dowiadujemy się z Ewangelii, że jego mama, Najświętsza Maria Panna, jest bardzo stęskniona za swoim synem. Dlatego szuka go i znajduje. I kiedy Pan Jezus widzi swoją mamę, bardzo ucieszyło się na pewno jego serce, ale wykorzystał to spotkanie i zadał pytanie swoim słuchaczom. Kto jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I odpowiada, ci, którzy pełnią wolę Ojca mojego. Matka Najświętsza jest tą, która tę wolę Bożą pełniła, zatem jest najdroższą mamą Pana Jezusa. Ale tutaj trzeba też, żebyśmy odwrócili nasze myślenie i odwrócili pytanie, co ja czynię, żeby moja mama, mój tata, moi bracia, siostry czuli się przeze mnie kochani. Trzeba im poświęcić czas, trzeba być dla nich, spieszyć im w miarę możliwości z pomocą. Dlatego zadanie, które jest na najbliższy tydzień, jest bardzo proste. Spędzić trochę czasu ze swoimi najbliższymi. Przytulić się do mamy, porozmawiać z tatą, pobawić się z bratem i siostrą, żeby poczuli się przez Ciebie kochani. Mam nadzieję, że Wam się uda.